Siemaneczko. Dzisiaj Wam opowiem o trzech powodach, dlaczego ludzie nie lubią furasów. Po pierwsze, uważają, że każdy, kto zakłada taką maskę, zachowuje się jak zwierzę, czuje się zwierzęciem. No, uświadomię Was może trochę. Ja jestem człowiekiem. Jestem po prostu człowiekiem, który zakłada taką fajną maskę i dobrze się bawi. Po drugie, źle się zachowujecie. Okej, no dobra, ale czy ja się zachowuję w jakiś sposób zły? Czy ja komuś coś robię niefajnego? Nawet bym powiedział więcej, no robię dużo fajnych rzeczy, nagrywam fajne filmiki i pokazuję ludziom, jak można się fajnie bawić. No i trzecia rzecz, która jest bardzo ważna, to taka: kiedyś poznałem jednego furasa i on był głupi. No ale stary, to, że ktoś był głupi, znaczy, że wszyscy są? No chyba tak nie można mówić.